Przepraszam za mój strój. Wiadomo, że w domu, ale wiadomo, teraz mamy coraz bardziej chłodniejsze dni. I jeżeli chodzi przykładowo od jeziorko, to tam zawsze jest chłodno. Ale to zaraz Państwu wytłumaczę, o co chodzi. Mamy XXI wiek, jak wiadomo. Są różne rzeczy dostępne, prawda, w sklepach, czy gospodarstwo domowe, czy no po prostu wszystko można kupić, ale nie wszyscy wiedzą, jak ludzie piszą i chwalą, że Państwo wszystkiego jednak nie znacie. To znaczy, no dzięki mądrości pana Jarka, wiecie, o kogo chodzi, no przekazuje nam, prawda, wiedzę o różnych rzeczach. Ludzie piszą, gdzie to kupić, a to jest po prostu niewiarygodne. No to znaczy, między innymi chodzi, odkrył odkurzacz, który stwierdził, że odkurza. I tego też ludzie nie wiedzieli, bo piszą, gdzie można kupić taki odkurzacz. Odkrył przykładowo, że w lesie są drzewa. Też nie wiedziałem, że w lesie są drzewa. Telefon komórkowy przykładowo ma pamięć zewnętrzną. Tego też nie wiedziałem. Same nowości, prawda? Chwała mu za to. No i że przykładowo, że w jeziorze jest woda. Tego też nikt nie wiedział. Także szacun dla niego za jego wiedzę, że nam przekazuje takie właśnie wiadomości. Odnośnie jeziora. W jednym z odcinków, tak nieraz zerknę, ale nie patrzę do końca, powiedział, że będzie nagrywał, jak będzie nad jeziorkiem, jak się wkłada ryby do wiadra. Tak, proszę Państwa. Jak się wkłada ryby do wiadra i to będzie film profesjonalny, dobrej jakości. Z tego względu, że ludzie się piszą, kiedy ten film będzie, ja niestety wędki nie mam. No wiadomo, nad jezioro nie pójdę. No można użyć tam kija, sznurku, tak jak kiedyś było, ale tak przykładowo na życzenie dużej ilości widzów chciałem Państwu pokazać, jak to w ogóle wygląda. Jak się wkłada ryby do wiadra. Tak powiedział, także ja go wyprzedzę i Państwu pokażę, jak się wkłada ryby do wiadra. Bardziej profesjonalny film. No, siedzimy sobie właśnie nad jeziorkiem. O, proszę. Mam taką prowizoryczną wędkę. O. I tak sobie tutaj właśnie. O. I tak sobie łowimy ryby. I wtedy, proszę Państwa, O! Dwie rybki złapałem. I teraz Państwu pokażę, jak profesjonalnie się wkłada ryby do wiadra. Także jeżeli Państwo... O, proszę, są rybki? Są. I teraz, proszę Państwa, jeżeli łapiecie Państwo rybki na wędkę, tu jest woda też, o, widać, świeżo, świeżo złowione. Również potrzebne będzie takie wiaderko. I teraz Państwu pokażę, jak się wkłada te rybki do wiadra. No oczywiście, gdybym miał haczyk, to żeby tutaj właśnie nie uszkodzić, bym haczyk, prawda, odhaczył i bym wsadził. No ale że to jest taka prowizoryczna wędka, także po złowieniu, akurat złapałem dwie, mam tutaj w zasięgu ręki nożyczki i teraz uwaga, profesjonalne wkładanie rybek do wiadra. Zniżamy. I ciach. Zapraszamy do kolejnego filmu. Dziękuję bardzo.